Jak się masz? Miło mi cię poznać. Dzisiejszym tematem jest powrót Izraelitów z niewola babilońska, rozdział trzy. Autorem jest Abraham Park. Piąte, wiadomość dotycząca siedemdziesięciu tygodni, rok przed pierwszym powrotem. W pierwszym roku, Bisnat Achat, panowania Dariusza Daniel czytał księgę Jeremiasza i zrozumiał proroctwo mówiące, że Izrael powróci z niewoli po siedemdziesięciu latach. Biblia mówi w księdze Daniela, co następuje. Następnie pościł i modlił się, dźwigając na swoje barki grzechy ludu, pięćset trzydzieści osiem przed Chrystusem. W księdze Daniela dziewięć do jeden czytamy, że było to w pierwszym roku Dariusza, syna Asuerusa, pochodzenia medyjskiego, który został królem nad królestwem Chaldejczyków. Dariusz tutaj nie odnosi się do Dariusza pierwszego, od pięciuset dwudziestu dwóch do czterystu osiemdziesięciu sześciu przed Chrystusem, Dariusz drugi, od czterystu dwudziestu trzech do czterystu czterech przed Chrystusem, lub Dariusz trzeci, od trzystu trzydziestu sześciu do trzystu trzydziestu jeden przed Chrystusem. W rzeczywistości jest to Cyaxares drugi, od pięciuset trzydziestu dziewięciu do pięciuset trzydziestu ośmiu przed Chrystusem, teść Cyrusa drugiego. Zatem Asuerus, który pojawia się w tym wersecie, nie jest Asuerusem z księgi Estery, ale Astigesem, ojcem Kiaksersa drugiego. Był to krytyczny okres wielkich przemian w historii świata. Miała miejsce wielka zmiana władzy, odkąd Babilon, niegdyś wspaniałe imperium, całkowicie upadł. Gdy został zaatakowany przez sprzymierzone siły Medii i Persji. Co więcej, był to rok pięćset trzydzieści osiem przed Chrystusem, rok przed pierwszym powrotem z wygnania, co oznacza, że minęło około sześćdziesięciu siedmiu lat, odkąd Daniel został wzięty do niewoli w roku sześćset piątym przed Chrystusem. Daniel został zabrany do Babilonu jako młody chłopiec, miał około siedemnastu lat, a obecnie był już starszym mężczyzną w wieku około osiemdziesięciu czterech lat. Miało to miejsce mniej więcej w czasie, gdy Daniel służył jako jeden z trzech komisarzy całego imperium pod rządami Dariusza. Wśród komisarzy i satrapów Daniel wyróżniał się niezwykłym duchem. Następnie komisarze i satrapowie zaczęli szukać podstawy do oskarżenia Daniela, ale nie znaleźli podstawy do oskarżenia ani dowodów zepsucia.
Ponieważ był wierny i nie można było znaleźć w nim żadnego zaniedbania ani zepsucia. Następnie podjęli nikczemną próbę usidlenia Daniela, wydając nakaz. Mając świadomość, że Daniel wiernie służył jedynemu Bogu, Bogu Izraela, wysłali obserwatorów, aby go potajemnie szpiegowali. Wkrótce znaleźli Daniela klęczącego trzy razy dziennie i modlącego się do swego Boga przy oknach otwartych na Jerozolimę, i donieśli o tym królowi. Król znajdujący się w wielkiej niedoli próbował wybawić Daniela, lecz niegodziwcy przyszli do króla za zgodą i argumentowali, że według prawa Medów i Persów nie można zmienić żadnego nakazu. W rezultacie Daniel został wrzucony do jaskini lwów zgodnie z rozkazem króla, ale cudem przeżył, ponieważ anioł Boży zamknął lwom paszczę. Następnie król wydał rozkaz, aby sprowadzić tych ludzi, którzy złośliwie oskarżyli Daniela, i rzucić zamiast tego ich, ich dzieci i żony do jaskini lwów. Jednak zanim dotarli do dna jaskini, lwy pokonały ich i zmiażdżyły wszystkie ich kości. Wtedy król Dariusz wydał dekret, który stwierdzał, w całym panowaniu mojego królestwa ludzie mają się bać i drżeć przed Bogiem Daniela, gdyż On jest Bogiem żywym i trwającym na wieki. A jego królestwo nie ulegnie zagładzie, a jego panowanie będzie na wieki. On wybawia i ratuje, i dokonuje znaków i cudów na niebie i na ziemi, który także wybawił Daniela z mocy lwów. Dlatego Daniel odniósł sukces za panowania zarówno Dariusza, jak i Cyrusa Persa. Po tych wydarzeniach Daniel otrzymał objawienie dotyczące siedemdziesięciu tygodni w dziewięciu rozdziale Daniela. Objawienie Daniela dotyczące siedemdziesięciu tygodni można podzielić na trzy główne części. Pierwsza część dotyczy siedmiu tygodni i sześćdziesięciu dwóch tygodni. Macie więc wiedzieć i rozeznać, że od wydania dekretu o przywróceniu i odbudowie Jerozolimy do Mesjasza Księcia, namaszczonego, upłynie siedem tygodni i sześćdziesiąt dwa tygodnie. Druga część dotyczy czasu po sześćdziesięciu dwóch tygodniach, kiedy Mesjasz, namaszczony, zostanie wytracony i nie będzie miał nic, a lud księcia, który ma nadejść, zniszczy miasto i świątynię. I to się skończy. Nadejdzie wraz z potopem, aż do końca będzie wojna, zdecydowane jest spustoszenie.
Trzecia część to objawienie dotyczące ostatniego tygodnia. I zawrze trwałe przymierze z wieloma na jeden tydzień, ale w połowie tygodnia położy kres składaniu ofiar i ofiar zbożowych. A na skrzydle obrzydliwości nadejdzie ten, który spustoszy aż do całkowitego zniszczenie, postanowione, wylewa się na czyniącego spustoszenie. To objawienie jest proroctwem dotyczącym powrotu z niewoli babilońskiej i odbudowy świątyni jerozolimskiej. Jest to także proroctwo o pierwszym przyjściu Jezusa Chrystusa i Jego śmierci na krzyżu, a także o ostatnim wielkim ucisku i końcu świata, Mateusza dwudziesta czwarta piętnaście. Okres siedemdziesięciu tygodni był okresem szczególnej opatrzności Bożej, która objawiła się w historii Izraela. Objawienie siedemdziesięciu tygodni było Bożą zapowiedzią, że Izrael wkrótce powróci z wygnania babilońskiego, tak jak już obiecał. Ponadto przedstawiono kamienie milowe w historii odkupienia dla poszczególnych epok. Takie przewodnictwo pozwala wierzącym tęsknić za dniem, w którym Pan powróci, aby zakończyć przestępstwo, położyć kres grzechowi, dokonać odpokutowania za niegodziwość i wprowadzić wieczną sprawiedliwość. W rezultacie jego święci zostaną zaszczepieni wiarą, aby pozostali w pogotowiu i byli gotowi. Szósty. Przesłanie dotyczące wielkiego konfliktu, rok po pierwszym powrocie. Po trzech tygodniach żałoby i postu Daniel dwudziestego czwartego dnia pierwszego miesiąca stał nad rzeką Tygrys. W tym czasie zobaczył i zrozumiał wizję dotyczącą wielkiego konfliktu. Działo się to w trzecim roku panowania króla Cyrusa. Król Cyrus był w rzeczywistości Cyrusem drugim, który sprzymierzył się z Dariuszem z Medii. W roku pięćset trzydziestym dziewiątym przed Chrystusem umieścił Dariusza na czele niszczenia Babilonu. Następnie w pięćset trzydziestym ósmym roku przed Chrystusem skonsolidował Medię w Persji. Przejął władzę królewską Dariusza i został de facto królem Persji. Trzeci rok panowania króla perskiego Cyrusa odnosi się do roku pięćset trzydziestego szóstego przed Chrystusem, roku, w którym prorok Daniel miał już około osiemdziesięciu sześciu lat i dobiegał końca swojej posługi. Chociaż lud Izraela mógł teraz powrócić do swojej ojczyzny, tak jak przepowiedział Jeremiasz, Daniel pozostał w Persji. Pościł i opłakiwał przez trzy tygodnie z powodu swoich grzechów i grzechów swego ludu, a także z powodu ucisku i cierpień ludu.
Znajdowali się w trudnej sytuacji z powodu podziału między ludźmi, którzy powrócili z wygnania, a tymi, którzy zdecydowali się pozostać w Babilonie. Dlatego Daniel wystosował swoją petycję, w której troszczył się o przyszłość narodu, który będzie musiał kontynuować dzieło odkupienia. W rozdziale jedenastym Daniela prorokowano, że nawet Persja, która dopiero zaczęła rządzić światem, również wkrótce upadnie, gdy powstanie potężny król Aleksander Wielki, Daniel jedenaście do dwa. Następnie, wraz ze śmiercią Aleksandra Wielkiego, imperium zostanie podzielone na cztery części, Daniel jedenaście do cztery. A wśród nich królestwo Ptolemeuszy, król południowy, i królestwo Seleucydów, król północy, będą walczyć ze sobą z wybranym ludem Izraela pośrodku, Daniela jedenaście do pięć. Istnieje również szczegółowe proroctwo o tym, jak Antioch czwarty, Epifań wywodzi się z dynastii Seleucydów i będzie surowo prześladował lud Judy, Daniela jedenaście dwadzieścia jeden. Zapowiada Antychrysta, który pojawi się na końcu świata. Poprzez czyny Antiocha czwartego Bóg pokazał, co musi się wydarzyć w czasach ostatecznych, objawiając w ten sposób swoją tajemniczą opatrzność zbawienia. Wreszcie dwunasty rozdział Księgi Daniela głosi wielkie zwycięstwo ludu Bożego. Stwierdza, że nadejdzie czas udręki jak nigdy dotąd, ale w tym momencie nadejdzie czas, lud twój, każdy, kto zostanie zapisany w księdze, zostanie uratowany. Co więcej, ci, którzy mają wnikliwość, będą świecić jasno jak jasność przestworza nieba, a ci, którzy wielu prowadzą do prawości, jak gwiazdy na wieki, i dlatego święci najbardziej potrzebują wiary, aby wytrwać do końca, Mi dwadzieścia cztery i trzynaście setnych, nawet w obliczu największego ucisku w historii ludzkości. Dlatego Księga Daniela kończy się wersetami, jakże błogosławiony jest ten, kto czeka i dożywa tysiąc trzysta trzydzieści pięć dni. A ty idź do końca, wtedy odpoczniecie i zmartwychwstaniecie, aby otrzymać przydzieloną wam część na koniec wieku. Daniel otrzymał ostatnie objawienie w roku pięćset trzydziestym szóstym przed Chrystusem.
W tym roku rozpoczyna się odbudowa świątyni zniszczonej podczas upadku Jerozolimy. Dzięki temu objawieniu Bóg ożywił pracę Izraelitów nad odbudową świątyni. Poprzez objawienie przekazał także przesłanie pocieszenia. W dniach ostatecznych Jego święci mogą stanąć w obliczu trudności nie do zniesienia. Popaść w nieunikniony stan rozpaczy lub doświadczyć ucisku zbyt wielkiego, aby zachować czystość swojej wiary. Niemniej jednak, Bóg mówi, że Jego święci mają gwarancję ostatecznego triumfu, jeśli zaufają Bogu, który rządzi całą historią, wierząc i tęskniąc za nadejściem Jego Królestwa. Jeśli wierzący nie popadną w rozpacz, dopóki Bóg nie zakończy swego dzieła odkupienia na końcu świata i wytrwają do końca, mocno trzymając się Bożej obietnicy wiecznego przymierza. Wówczas będą cieszyć się przydzielonym im udziałem przy końcu wieku. Przesłanie proroka Aggeusza. Biblia mówi w księdze Aggeusza, co następuje. Aggeusz to Hagej, po hebrajsku i oznacza święto. Przesłania Aggeja można podzielić na cztery główne części. Pierwsza wiadomość. Aggeusz jedne do jedne. To przesłanie zostało ogłoszone pierwszego dnia szóstego miesiąca drugiego roku panowania króla Dariusza. Bezpośrednio przed wznowieniem odbudowy świątyni. Prorok Aggeusz opisał stan ludu na trzy sposoby. Po pierwsze, ich życie było bezowocne. W Aggeusza jeden do sześć czytamy, wiele posialiście, ale zbieracie mało, jecie, ale to za mało, aby się nasycić, pijecie, ale nie wystarczy, aby się upić, ubieracie się, ale nikomu się nie ogrzeje wystarczy, a kto zarabia, zarabia, aby włożyć go do dziurawej sakiewki. Odkąd odbudowa świątyni została wstrzymana, chociaż lud Judy żył pilnie, ich życie było zawsze bezowocne i daremne. Po drugie, ich życie zostało zniszczone. Nieważne, ile posiadamy, wszystko zniknie w chwili, gdy Bóg to wszystko zdmuchnie. W Aggeusza jeden do dziewięć czytamy, wiele szukacie, a oto niewiele. Kiedy przyniesiecie to do domu, ja to rozwieję. Dlaczego? Wyrocznia Pana zastępów, z powodu mojego domu, który jest pusty, podczas gdy każdy z was biegnie do swego domu. Po trzecie, ich życie było pełne nieszczęść. Aggeusz pierwsza dziesięć opisuje takie życie, dlatego z waszego powodu niebo wstrzymało swoją rosę, a ziemia wstrzymała swój plon.
Przywołałem suszę na ziemię, na góry, na zboże i na młode wino, na oliwie, na tym, co ziemia produkuje, na ludziach, na bydle i na całej pracy waszych rąk. To przesłanie uczy nas, że niezależnie od tego, jak bardzo ludzie się trudzą, wszystko pójdzie na marne, jeśli Bóg sprowadzi nieszczęście. Jaka była przyczyna takiego życia? Stało się tak dlatego, że ludzie mieszkali w domach wyłożonych boazerią, podczas gdy dom Boży był opuszczony. Był to grzech wstrzymania prac odbudowy i zaniedbania ich. W Aggeusza jeden do cztery czytamy, czy już czas, abyście sami zamieszkali w domach wyłożonych boazerią? Podczas gdy ten dom jest pusty, tutaj, domy panelowe, odnoszą się do fantazyjnych domów, których ściany i dachy są wykonane z grawerowanych paneli lub paneli cedrowych. Mieszkańcy Judy mówili, że nie nadszedł jeszcze czas na odbudowę domu pańskiego, a mimo to włożyli wiele bogactw, czasu i wysiłku we wspaniałe udekorowanie swoich domów. Aggeusz jeden do dziewięciu opisuje ten stan jako, mój dom jest pusty, a każdy z was biegnie do swego domu. Ci, którzy bardziej interesują się własną pracą niż pracą w świątyni, będą prowadzić bezowocne życie. Bez względu na to, jak bardzo się trudzą. Lud Judy usłuchał głosu Pana, swego Boga, i słów proroka Aggeusza. Kiedy usłyszeli to dokładne i pełne mocy przesłanie, które przeniknęło ich serca, zastanawiali się nad swoim grzesznym życiem. W tym czasie Aggeusz przemówił do ludu na polecenie Pana, mówiąc, ja jestem z wami, wyrocznia Pana. Bóg pobudził ducha Zorobabela, namiestnika Judy, ducha arcykapłana Jozuego i ducha całej resztki ludu, tak że przystąpili do odbudowy świątyni. Było to dwudziestego czwartego dnia szóstego miesiąca drugiego roku panowania króla Dariusza pierwszego, od pięciuset dwudziestu dwóch do czterystu osiemdziesięciu sześciu przed Chrystusem. Drugie przesłanie, Aggeusz dwa do jednego. To przesłanie zostało ogłoszone około miesiąc po wznowieniu odbudowy świątyni, dwudziestego pierwszego dnia siódmego miesiąca drugiego roku Dariusza. Chociaż nowa świątynia wydawała się skromna w porównaniu z poprzednią świątynią zbudowaną przez Salomona, prorok Aggeusz ogłosił przesłanie zachęty, mówiąc, ale teraz nabierz odwagi.
Zorobabelu, wyrocznia Pana. Dlaczego? Stało się tak dlatego, że Boże Słowo Przymierza i Jego Duch odpoczywały w świątyni. Chociaż świątyni mogą brakować wyglądu fizycznego. Bóg uważał tę świątynię, w której mieszkało Jego Słowo i Duch, za największe i najcenniejsze miejsce na świecie. Co więcej, późniejsza chwała świątyni będzie większa niż jej poprzednia chwała i wejdą do niej bogactwa wszystkich narodów. Bogactwem wszystkich narodów jest nie kto inny jak Jezus Chrystus, Kolosan dwa do dwa. Dlatego nawet najskromniej wyglądająca świątynia staje się najbardziej zaszczytnym i świętym miejscem na tej ziemi, jeśli Jezus tam przebywa. Sam Jezus jest duchową świątynią, Jana pierwsza czternaście, i bogactwem wszystkich narodów, z którym nic na tym świecie nie może się równać. Trzecie przesłanie, Aggeusz druga dziesięć. Jest to zapowiedź błogosławieństwa dla ludzi, którzy posłuchali Słowa Bożego i pracowali przy odbudowie świątyni. Poselstwo to zostało przekazane Aggeuszowi dwudziestego czwartego dnia dziewiątego miesiąca drugiego roku panowania króla Dariusza, czyli dwa miesiące po ogłoszeniu drugiego poselstwa. Ponieważ lud Judy był nieczysty, nieustanne nieszczęścia na niego spadały. Aggeusza druga czternaście czytamy, wtedy Aggeusz powiedział, tak samo jest z tym ludem. I taki jest ten naród przede mną, wyrocznia Pana, i takie jest każde dzieło ich rąk, a to, co tam oferują, jest nieczyste. Dlaczego mieszkańcy Judy byli nieczyści? Byli nieczyści, ponieważ opuścili świątynię Bożą opustoszałą i pracowicie używali rąk do budowy własnych domów. Następnie tymi samymi rękami oddawali cześć Bogu. Wszyscy ludzie, którzy wykonują swoją własną pracę, zanim wykonają dzieło Boże, są wszyscy w stanie nieczystym. Jednakże nieczystość została usunięta i Bóg wyleje swoje błogosławieństwa od dnia, w którym Słowo zostało ogłoszone. Słowo błogosławić, pochodzące ze zwrotu będę ci błogosławił, jest rdzeniem piel, intensywnym, hebrajskiego czasownika, barak, użytego w czasie niedokonanym.
Zatem wyrażenie to oznacza, że Bóg będzie wielce i stale wylewał swoje błogosławieństwa na tych, którzy stawiają dom Boży ponad wszystko. Czwarte przesłanie, Aggeusz druga dwadzieścia. Czwarte poselstwo zostało przekazane tego samego dnia, co trzecie poselstwo, to znaczy dwudziestego czwartego dnia dziewiątego miesiąca drugiego roku panowania króla Dariusza. Bóg objawił prorokowi Aggeuszowi Boga, który sądzi świat, i powiedział Aggeuszowi, aby przekazał to przesłanie Zorobabelowi. Obiecał także, że uczyni Zerubabela sygnetem Boga. Sygnety w tamtych czasach były odpowiednikiem korony lub berła, ponieważ manifestowały władzę i władzę króla. Bóg uczynił Zorobabela niczym sygnet, aby zasygnalizować, jak Bóg da Jezusowi Chrystusowi wszelką władzę w niebie i na ziemi, Mateusz dwadzieścia osiem do osiemnastu, aby dopełnił eschatologiczne zbawienie i ustanowił przez niego prawdziwą świątynię, Objawienie dwudziestej pierwszej dwadzieścia dwa. Autorem tej książki jest Abraham Park. Abraham Park był uznanym, światowej klasy teologiem o niezwykłej duchowości duszpasterskiej. Całe swoje życie poświęcił modlitwie i Pismu Świętemu. Czytając Biblię ponad tysiąc osiemset razy. Przez całe swoje życie posługiwał jako prawdziwy pastor, który kochał Kościół i zgromadzenie jak własne dzieci. Jego dzienny harmonogram składał się z dwugodzinnych modlitw i trzygodzinnych czytań Biblii, a także ciągłego głoszenia i ewangelizacji. Z przekonaniem, że umrzeć znaczy żyć, przez trzy lata, sześć miesięcy i siedem dni w głębokich górach dawał z siebie wszystko w swoim życiu modlitewnym do Boga. Kiedy słońce zaszło, nie robił nic innego. Jak tylko się modlił, gdy wzeszło słońce, nie robił nic innego, jak tylko czytał Biblię. Wreszcie spłynął na niego pojedynczy promień łaski. Przez potężne oświecenie Duchem Świętym i dzięki łasce Bożej sceny biblijne roztaczały się przed jego oczami jak panorama. Sceny te spisano na dużych liściach maranta, które przewiązano gałązką. Zostały one później przepisane na papier kupowany co kilka miesięcy od wioski pod górą. Tak rozpoczęły się kazania Abrahama Parka.
Wiele osób jest pod wrażeniem Parku Abrahama w następujący sposób. Jak jedna osoba może kochać tak wielu ludzi? W jaki sposób osoba może wywrzeć tak duży wpływ na tak wielu ludzi? Jest taki pracowity, że nigdy nie odpoczywa, nigdy nie przestał się modlić. Zasługuje na prawdziwy szacunek za swoje poświęcenie dla Kościoła i zborów. Prawdziwy i wierny pracownik Boży.